Cześć, już w tym tygodniu dostępnie trzecia część materiału pod tytułem Jak zarobić kilkadziesiąt tysięcy złotych na obrocie nieruchomości. Przedstawię trzy rodzaje obrotu, jak ja to widzę. Pierwszy rodzaj. Zakup nieruchomości z myślą przeprowadzenia generalnego remontu. Czas trwania inwestycji od zakupu do sprzedaży, koszty związane z przeprowadzeniem remontu, na co zwracamy uwagę przy zakupie takiej nieruchomości oraz przy pilnowaniu remontu, żeby nie popłynąć finansowo. Drugi rodzaj, zakup nieruchomości z myślą odświeżenia. Jest to jeden z lepszych, można powiedzieć, tutaj sposobów na zarabianie pieniędzy, z tego względu, że własnymi siłami możemy taki, takie odświeżenie przeprowadzić. Ta nieruchomość trafi do pierwszej grupy nieruchomości, czyli gotowych do wejścia. No i trzeci rodzaj nieruchomości, który najbardziej preferuję, z tego względu, że dla mnie głównym czynnikiem jest czas, czyli zakup nieruchomości i nie ingerowanie w nią w jakikolwiek sposób, czyli sprzedaż tej nieruchomości w identycznym stanie, jakim ona została zakupiona. Wspomnę też o nieruchomościach gruntowych, ale na te rodzaje nieruchomości poświęcę niezależny odcinek, z tego względu, że wiedza i doświadczenie są już tutaj wymagane, z tego względu, że każdy błąd może Ciebie kosztować kilkadziesiąt tysięcy złotych, bądź brakiem możliwości sprzedaży tej nieruchomości. Więc jeśli jesteś ciekawy mojego punktu widzenia, jak ja to robię, zapraszam Cię do obserwowania mojego kanale, kanału na YouTube.